Notion właśnie dodało nową funkcję interaktywnych map, a w tym filmie pokażę Ci, jak je dodać i jak je skonfigurować. Całość jest naprawdę prosta i szybka, ponieważ wystarczy, że dodamy sobie nową bazę danych, może być całkowicie pusta i zrobimy sobie przykład na klientach, czyli utworzymy sobie bazę klientów. Następnie tutaj w polu name będziemy sobie wpisywali nazwę jakiejś firmy, a jeśli klikniemy sobie Add Property, to tutaj na dole pojawiła się nowa zakładka o nazwie Place. Jeśli sobie tutaj to wybierzemy, to zostanie dodana nowa kolumna i teraz mamy dwie opcje. Albo możemy tutaj wybrać sobie naszą aktualną lokalizację, czyli ona po prostu zostanie ściągnięta po lokalizacji podpiętej do przeglądarki, albo po prostu możemy wpisać nazwę budynku, instytucji, firmy, cokolwiek. Jeśli powiedzmy wpiszę sobie Google, to pojawią mi się różne biura Google'a, które mogę stąd wybrać. Pierwsze to jest biuro w Krakowie, więc mogę sobie je zaznaczyć. Możemy zobaczyć, że od razu zostało tutaj przypisane. Mamy też taki szybki podgląd na mapie. I też jako, że nie daliśmy nazwy tutaj temu klientowi, to nazwa tej lokalizacji automatycznie nam tutaj wpadła, ale oczywiście my ją możemy zmienić, na przykład zostawić tylko Google, więc wtedy ta lokalizacja cały czas nam zostaje. Jeśli sobie dodamy, nie wiem, jeszcze na przykład ABB, no to tak samo możemy sobie tutaj wybrać biuro i możemy sobie na przykład jeszcze dodać może Comarch, więc wtedy jeśli sobie wpiszemy, to możemy tutaj wybrać ten adres. I teraz najważniejsze jest to, że pojawił się nowy widok o nazwie Map. Wystarczy tak naprawdę go nacisnąć, więc tutaj po kliknięciu od razu pojawi nam się mapa, która będzie nam pokazywała te pineski, czyli zaznaczone adresy. Jeśli chodzi o dodatkowe ustawienia, to tak naprawdę nie mamy za wiele do wyboru, ponieważ co najwyżej możemy wyłączyć tą ikonę, która się tam pojawia na górze, więc jeśli ja to wtedy zaznaczę, to jeśli tutaj byłyby dodane, no to one nam znikają. I tutaj mamy też do wyboru pole place, po którym ma się pokazywać mapa, bo może się okazać tak, że będziemy mieli kilka właśnie pól z lokalizacją, na przykład, nie wiem, biuro albo jakieś miejsce spotkania, nie wiem, jakaś sala konferencyjna, cokolwiek. No i wtedy, jeśli mamy kilka takich pól z lokalizacją, no to możemy wybrać, na podstawie którego taka mapa ma nam się wyświetlać. No i możemy też jeszcze tutaj ustawić, jak ma się wyświetlać karta ze szczegółami takiego klienta po kliknięciu, czyli czy to ma otwierać się na sam środek, czy to ma być side pick, czyli ten panel boczny, czy może na całą stronę. Więc teraz działa to po prostu tak, że jeśli ja sobie nacisnę w tym miejscu na ABB, no to otwiera mi się tutaj właśnie osobna karta dla tego klienta, gdzie jest podpięta ta lokalizacja, ale też oczywiście mogą być różne inne dane. Pamiętajcie oczywiście, że działa też filtrowanie, czyli jeśli mamy na przykład na CRM-ie jakieś wartości albo inne rzeczy, no to za pomocą filtrów możemy to zmieniać. No ja tutaj mam przykład, wcześniej sobie uzupełniłem właśnie jeszcze trochę więcej firm, takiej mapy różnych korporacji, dużych firm w Krakowie, więc wtedy sobie można po prostu zerknąć na to, jak to wygląda. Więc jeśli prowadzimy jakieś firmy i ta lokalizacja klienta jest dla nas ważna, no to właśnie możemy sobie wykorzystać tą funkcję do tego. Co prawda, jeśli chodzi na przykład o jakieś rozróżnienia, no to nie ma jeszcze możliwości, żeby te pineski miały inny kolor. No i dodatkowo jeszcze jest taka funkcja tutaj w prawym górnym rogu Add Pin, gdzie możemy po prostu zaznaczyć w jakimś miejscu pineskę i ona nam się automatycznie doda do tabeli. Więc nie wiem, jeśli ja sobie załóżmy nacisnę tutaj na sam środek, no to ustawiła mi się ulica Mogilska, wtedy dodała mi się też do tabeli. Ja mogę tutaj już pouzupełniać jakieś pozostałe informacje o, no w tym przypadku tym kliencie, ale tutaj to jest po prostu jakaś ulica. Jeśli chodzi o zastosowania, to jest ich naprawdę wiele, bo możemy, niekoniecznie musimy myśleć o tym biznesowo, no ale też oczywiście możemy sobie robić jakieś, załóżmy, bazy hoteli albo restauracji, albo sal konferencyjnych, do których chcemy się odezwać, jeśli chcemy jakoś zwizualizować, ale mogą to też być jakieś bardziej przyziemne rzeczy, jak na przykład lista kawiarni w Krakowie, gdzie jeśli tutaj sobie, nie wiem, dodamy, załóżmy cytat kafe i tutaj wpiszemy cytat, no to będziemy mogli od razu sobie to aktualizować. Też tą bazę możemy rozwijać na przykład o to, czy ją odwiedziliśmy, czy nie, jak coś oceniamy, jakąś notatkę, jeśli po prostu chcemy być dokładni, chcemy sobie tutaj coś takiego śledzić. No i też pod kątem podróży myślę, że na pewno nam się to przyda, jeśli będziemy sobie planowali nasze podróże, no to możemy sobie w końcu zaznaczać te lokalizacje i później trochę lepiej wizualizować na mapie. Dobra, no i to tak naprawdę tyle. Nie przedłużam, ponieważ funkcjonalność jest dosyć mała, ale myślę, że dla niektórych osób ważna i może się w niektórych przypadkach przydać. Także polecam ją przetestować. Jest całkowicie dostępna na planie darmowym, więc możecie sobie tutaj próbować i sprawdzać, jak ona działa. Także dzięki wielkie i do usłyszenia. Cześć.